Parę dni temu nasz prezydent podjął wyżerką prezydenta Chorwacji. Siedzieli obok siebie w koło mięso dyplomatyczne i czcigodny gospodarz wygłosił obowiązkowy toast po to, aby nudności dopadły gościa, zanim coś przetrąci. No toast płynie, a gość z przerażeniem dostrzega, że w rosole co prawda płyną, płyną oka jak zupa szeroka, ale powoli ścinają się. Z początku myśli krążą wokół przemówienia. Mówi nasz prezydent, Polacy i Chorwaci zawsze świetnie się rozumieli. No, ciekawe to po co tłumacz, myśli sobie prezydent Chorwacji. Nasz napiera. Przejawy wzajemnej sympatii odnaleźć można już w siedemnastowiecznym dziele wielkiego poety Gundulicia. Tak, każde polskie dziecko słyszało o Gunduliciu, a o nas pewnie pisał wasz Radko Mickiewicz, Chorwacji ojczyzno moja. Podczas gdy pańscy rodacy sięgali po poezję naszych noblistów, no mało się nie pozabijali. My czytaliśmy dzieła Mirosława Kruleży czy Iwana Slamięga. No, tyś czytał chyba ludową poetkę Rakiję. Myśli błądzą coraz dalej, ględzenie trwa. Na przyszłość naszej przyjaźni patrzymy ze szczerym optymizmem. Prawą ręką nóż, lewą widelec. Dupa, dupa, dupa. Ciekawe, czy napluli do zupy. Także na płaszczyźnie naukowo-technicznej czy kulturalnej. Jak ta mucha potrafi tak do góry nogami po suficie łazi? Co? A, teraz ja. Z wielką uwagą wysłuchałem tych ciepłych słów. Ze swojej strony i z kolei ten w akcie zemsty wygłasza długi toast, a w trakcie myśli naszego prezydenta uciekają do tych pagórków leśnych, boisk zielonych. Może rzeczywiście Frankowski powinien zagrać w kadrze z Żurawskim. Mamy sobie wiele do zaoferowania. Dobre prosto podłe podanie. Ech. Dyplomacja jest sztuką niesłuchania, a obiad dyplomatyczny jest sztuką mięsa.